Poznaj model Jantar V4A1, drewniany dom letniskowy, który doskonale sprawdzi się jako komfortowy dom całoroczny.
Z powierzchnią użytkową 92,5 m2 to idealne rozwiązanie zarówno dla rodzin, jak i jako alternatywa dla mieszkania w bloku. Dom oferuje trzy sypialnie, dużą przestrzeń dzienną z aneksem kuchennym oraz funkcjonalną łazienkę. Antresola dodaje przestronności i nowoczesnego charakteru wnętrzu.
Już w standardzie Jantar V4A1 to ciepła konstrukcja. Wybierz opcję Premium Pro, by spełniała normy ocieplenia WT2021. Dostępne są różne warianty izolacji ścian, dachu i podłóg, a także wybór między drewnianymi a PVC oknami. Nasz profesjonalny montaż gwarantuje, że dom będzie gotowy w 3 do 4 tygodni, z pełnym wykończeniem wnętrza. To nie tylko wygoda, ale także gwarancja najwyższej jakości wykonania. Model Jantar V4A1 to Twój dom marzeń. Nowoczesny, funkcjonalny i dostępny w przystępnej cenie. Dowiedz się więcej na stronie www.domkiekoarchitektura.pl. Skontaktuj się z nami i zamów już dziś.